Współpracę,
Których?
Żałujemy.
że
Nie.
Wzięliśmy. Numer jeden. Gym Glamour. Wszystkie nasze dziewczyny dostały darmowe sety do przetestowania. Jednak kiedy nadszedł czas wyboru koloru, nie mogłyśmy się zdecydować i oferta przepadła.
Raz prawie dopięliśmy kolabo z firmą cateringową e, Viking, która miała dostarczać jedzenie naszym e, pracownikom. Niestety nasz menadżer pomylił firmy i myślał, że zajmuje się ona produkcją środków czyszczących.
Numer trzy. Mieliśmy taką małą przygodę z PlayStation. Wysłali nam konsolę, żebyśmy mogli ogry- ogrywać dzieci w fifkę, ale kierowniczka zapomniała odpowiedzieć na maila.
Żartowaliśmy.
Żartowaliśmy.
Aczkolwiek wszystkie współprace są mile widziane, więc jeśli jesteście zainteresowani współpracą z parkiem Kocham Skakać Radom, piszcie w D M-ach.
Głównie jedzonko dla pracowników.
Bonusik do e, D M-ów. Naszym pracownikom brakuje e, klapeczek, także szukamy firmy, która chce troszkę się u nas zareklamować.
Potrzebujemy nowe.
Łukasz chodzi w podartych kapciach.
A ja nie lubię chodzić boso.